Moje wspomnienia związane z tą aktorką sięgają czasów tak odległych, że zastanawiam się, czy w wypadku, kiedy mowa o kobiecie, aż wypada wypominać Zbyszewskiej te dawne jej role, a przecież trudno oprzeć mi się pokusie, iżby mówiąc o niej nie wspomnieć tamtej Tani w sztuce Arbuzowa, Tani, która w latach 50. zwróciła uwagę polskiej krytyki i polskiego środowiska artystycznego na młodą wrocławską aktorkę, aktorkę bardzo współczesną i w rysunku postaci, w wyrazie twarzy i w samym stylu gry. I wydaje się, że ta współczesność pozostała Zbyszewskiej jako wyróżnik jej aktorstwa. Wydaje mi się, że aktorka łączy dwie cechy bardzo właśnie chyba dla tej pojęcia tej współczesności ważkie i łączy je w sposób wysoce fortunny. To znaczy umie ona podać tak tekst, żeby nie zacierać jego ładunku intelektualnego. Tu szczególnie kiedy sobie wspominam jej Świętą Joannę z komedii Shawa, to właśnie ta cecha wydaje mi się być bardzo istotna. To raz, a po drugie potrafi ona ukazywać poetyckość tego repertuaru, w którym gra, a przecież ta poetyckość to również tej współczesności jakiś wyróżnik.
Maria Zbyszewska należy do aktorek, o których wie wszystko i znakomicie Wrocław, i to od wielu lat. Natomiast wydaje mi się, że wie niewiele Polska. Najciekawsze moje prywatne spotkanie na scenie z tą aktorką było